Drodzy obserwatorzy, podzielimy się dzisiaj z Wami przepisem na legendarny Adana kebab. Dziś przygotowujemy go w warunkach domowych i dokładnie tak samo przygotować możecie go u siebie. Do dobrej Adany potrzebujecie dobrej jakości mięso wołowo-jagnięce, w proporcjach zależnych od Waszych upodobań. Dodajcie wyłącznie sól i paprykę. To jest to, co Adana kebab lubi najbardziej. W tej wersji użyliśmy też świeżej czerwonej papryki tureckiej. Dużym ułatwieniem będzie, jeżeli posiadacie metalowe szpady, na których możecie nabić Adanę. Tak jak widać to na załączonym filmiku. Sekretem będzie sposób grillowania mięsa. Najsmaczniejsza będzie na prawdziwym ogniu. Nie spieszcie się z grillowaniem, grillujcie go powoli, na małym ogniu. I najlepiej w tak doborowym towarzystwie jak nasze, sami zobaczcie. Ten zapach i smak naprawdę kusi. Po naszą Adanę już ustawia się kolejka. Jeśli jednak nie macie ochoty na samodzielne grillowanie, wiecie, gdzie znaleźć jedyny, pierwszy, prawdziwy i turecki street food. Zapraszamy do Ottamam to nie jest kebab, Zwierzyniecka osiem, Kraków.